Jak zostać milionerem? Hm, a może by tak... Nie, to nie to. Hm.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa złote.
Nie, to ani tyle. No ale skąd się ci wszyscy bogacze biorą, co nie? Na pytanie, jak zostać milionerem, możemy przeczytać w internecie, że trzeba być genialnym wizjonerem, że trzeba być całkowicie skoncentrowanym na swojej wizji, decyzje należy podejmować szybko, trzeba być buntownikiem, nonkonformistą, trzeba posiadać ogromną inteligencję i nieskończoną pewność siebie. I teraz pewnie połowa z was sobie myśli, hmm, robota w maku też nie jest taka zła. No ale nie w tym rzecz. Przyglądnijmy się teraz kilku znanym markom i osobistościom z Polski i ze świata. Może lubicie piłkę nożną i widzicie w tym łatwy zarobek? Z naszego rodzimego podwórka mamy świetny przykład Roberta Lewandowskiego, zarabiającego wyłącznie w klubie około dwudziestu milionów euro. Kwota robi wielkie wrażenie i w całości, i po rozbiciu. sto milionów złotych, bo tyle wychodzi po przeliczeniu dwudziestu milionów euro na, na złotówki, mniej więcej, e, oznacza osiem przecinek trzy miliona złotego miesięcznie. Dalej dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące złotych dziennie, jedenaście tysięcy na godzinę, sto dziewięćdziesiąt złotych na minutę i trzy złote na sekundę. Hmm, ciekawe, jakie to uczucie kłaść się spać wieczorem i rano budzić się ze świadomością, że przez ten czas zarobiło się około stu tysięcy złotych. Okej, chyba że nie czujecie się na siłach biegać codziennie za piłką, a lubicie komputery i nowe technologie. Nic prostszego. Wiadomo, nowe technologie, duże pieniądze. Weźmy sobie na przykład taki Apple. Według wyliczeń z ubiegłego roku ich dochód wyniósł pięć tysięcy czterysta dziewiętnaście dolarów, czyli ponad dwadzieścia tysięcy złotych. No tak, no może to nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, prawda? Tutaj pojawia się jednak pytanie, w jakim czasie to dwadzieścia tysięcy? Mianowicie w jedną sekundę. Kolejną ciekawą osobistością jest przykład Marka Zuckerberga, założyciela Facebooka, może słyszeliście, którego zarobki z samego portalu jeszcze niespełna cztery lata temu sięgały tylko około pół miliona dolarów rocznie. Dzisiaj jego majątek szacuje się na pięćdziesiąt sześć miliardów dolarów. Popatrzmy jeszcze na najbogatszego człowieka na świecie. Bill Gates, bo o nim mowa, posiada majątek wart osiemdziesięciu sześciu miliardów dolarów. Nie znalazłem aktualnych danych co do jego szczegółowych zarobków, ale jeszcze kilka lat temu jego przychód wyniósł około stu tysięcy złotych na minutę. I tutaj znalazłem idealnie opisującego tę sytuację mema. Nie wszystkie osoby, które stały się bogate lub po prostu znane na cały świat, musiały być wybitnie wysportowane czy nadspodziewanie inteligentne. Czasem wystarczy po prostu zaangażowanie i wiara w siebie.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Mówi wam coś nazwa Blue Ribbon Sports? Nie? A ja jestem pewny, że każdy z was wie, o kogo chodzi. Zajmowała się tylko dystrybucją japońskiego obuwia Onitsuka Tiger. Jednak niedługo po tym w głowach założycieli pojawiła się myśl, aby zacząć projektować własne obuwie. I latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku powstał pierwszy model butów dla piłkarzy, mianowicie Nike. Od zwykłego, nieznanego nikomu dystrybutora obuwia do gigantycznego przedsiębiorstwa znanego na całym świecie.
Innym świetnym przykładem jest osoba Harlanda Sandera. Znowu zapytacie, kto to jest? Bez niego nie byłoby jednej z najpopularniejszych sieci restauracji na świecie. Niby niepozorny mężczyzna w sile wieku, mając czterdzieści lat, stał się właścicielem małej stacji benzynowej w Kentucky. Kierowcy, którym w czasie jazdy dokuczał głód, zatrzymywali się na jego stacji benzynowej w nadziei, że spożyją jakikolwiek posiłek. Tak zrodził się u Harlanda pomysł małej jadłodajni, która w krótkim czasie znana była w całej okolicy. Przedsiębiorczy Harland uruchomił wkrótce po przeciwnej stronie ulicy motel z restauracją. Dla nadania restauracji większego rozgłosu wymyślił potrawę z kurczaka charakterystycznym dotąd niespotykanym smaku. W tym celu opracował specjalną panierkę składającą się z jedenastu różnych ziół i przypraw. W wieku siedemdziesięciu czterech lat Harland Sanders odsprzedał swój udział za dwa miliony dolarów przedsiębiorstwu gastronomicznemu K F C, które dla zachowania szacunku wobec sędziwego Harlanda Sandersa zachowało po dzień dzisiejszy jego twarz w swoim logo. To, że być może dzisiaj nie macie pojęcia, co chcecie robić w przyszłości lub robicie, a nie wiecie, czy to właśnie jest to, czego chcecie, nie martwcie się. Życie pisze przeróżne scenariusze i trudno jest przewidzieć, co wydarzy się za rok, dwa, dziesięć. Grunt to wiara w siebie i determinacja w dążeniu do swoich celów. A dla was jaka praca byłaby idealna? Piszcie w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się i słyszymy się już w następnym odcinku. Na razie.